Siemaneczko ziomeczki, z tej strony Ogień i to jest kolejny odcinek z Minecraft SkyWars. Jesteśmy na serwerze Craft Games, IP w opisie. No i zaraz zaczynamy oczywiście standardowo trzy arenki. No i gramy. Tak, chyba jednak serię z The Sims 3 po prostu wstrzymam i nie będą się na razie z niej pojawiały filmy, o ile tylko się jeden pojawił. No ale myślę, że jednak ona nie pasuje do mojego kanału. Jednak Minecraft. Minecraft i Minecraft. No i ziomek uciekł. A to bój dupa jedna. Rzuciła mi się taki fajny pomysł na nową serię. Jeszcze jej nazwy wam nie zdradzę. Chociaż już ją mam w głowie. Powiem wam, że do tego zbudowałem studio filmowe. No nie. Burżuazja. Bum, bum, kabum, leżysz. 2, 3. Wycofamy śniegu trochę. Lecimy. Pu, pu, pu. O ty szmato, szmato! Jaki cheater! Nie ma to jak cheater. Siemak. Co ja napisałem? Co ja chciałem tym osiągnąć? Nie wiem. Nie wiem szczególnie co napisałem. Napisałem siemka z piątką na początku. What? Dobra, lećmy. Szybko pozbierać nasze itemsy. No bo typ się już tutaj do nas buduje.
Myślał typ, że mnie zaskoczy, ale mnie się nie da zaskoczyć. Chociaż zginąłem tak z 10 razy. Aha, warto wiedzieć, warto wiedzieć, warto wiedzieć. No kurde, super. Nie ma to jak gold, ale to już było słychać. Wy pewnie tego nie słyszeliście, ale ja to już słyszałem. Więc jesteśmy już na drugiej arence. Nope. Nope. Nagrywam. Inaczej. Aha, nie będę miał broni. Ekstra super ziomek elo. Jeden klocek i jeszcze ten klocek mi dajcie. Okej. Więcej do szczęścia nie potrzebuję. Ha. Ps. Okej. I teraz robimy sobie swordzika. Mamy swordzika. 1, 2, 3. No i mnie właśnie zabił ziomek. No to cóż. No to dzięki, cześć i na razie. Pa!